Jesteś świeżo po cesarskim cięciu i nie wiesz, co dalej? Cześć, jestem Ania i jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną. A to moja minuta do zwiększenia Twojej świadomości. Jeśli nie widziałaś poprzedniej rolki, koniecznie nadrób. Tam tłumaczę, co powinnaś wiedzieć przed planowaną operacją cesarskiego cięcia. A teraz praktyka. Leżąc w szpitalu, możesz już zacząć delikatną pracę z ciałem. Zacznij od izometrycznych napięć mięśni pośladkowych. Nic intensywnego. Subtelne napięcie i rozluźnienie. Już od pierwszych chwil możesz zadbać o mobilizację rany. Wystarczy lekki, jednosekundowy ucisk na opatrunek z jednosekundową przerwą na całej jego długości. Po operacji cesarskiego cięcia wstawaj zawsze przez bok. To najbezpieczniejszy sposób, żeby nie przeciążać świeżej rany i mięśni brzucha. Pamiętaj, żeby do około 4-6 miesiąca po cesarskim cięciu nie golić okolicy rany oraz unikać wysokich, obciskających majtek i ciasnych dżinsów. To wszystko po to, żeby dać ze spokojem możliwość bliźnie na przebudowywanie się. Około 3 tygodni po cesarskim cięciu umów się do fizjoterapeutki uroginekologicznej po to, aby dalej kontynuować mobilizację Twojej blizny. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i zadbać o swoje zdrowie jeszcze bardziej, to serdecznie zapraszam Cię do mojego gabinetu. Przejdziemy przez ten cały proces bez bólu i z pełnym wsparciem. Zaobserwuj po jeszcze więcej edukacyjnych materiałów i do zobaczenia następnym razem. Bye!